No cześć. Dzisiaj będziemy sobie pokazywać, jak aplikować siatkę elewacyjną na te wypełnienia okien, by zesilić jakoby, bo tutaj będzie montowane okno do tego polistyrenu i trzeba to zesilić, by okno się nie ruszało, nie? Tak goście mówili, że mam zrobić przed montażem okien. No to już jest zupełnie gotowe. Czeka tylko na montaż okien. Tutaj to. No i już wszystkie prawie okna mam gotowe. No i tutaj jeszcze to francuskie okno. Wszystko trzeba z góry zrobić. Tutaj te boki. Tu już wczoraj zacząłem i tylko mi zaprawy brakło. Dzisiaj byłem w Castoramie po to, po ten klej. No ja wam pokażę, jak to się robi i jak tą siatkę właśnie nakłada się na to, na te właśnie, do tych otworów z tych polistyrenem. Wszystko to się przykryje i a zobaczycie sami. Najpierw trzeba zmoczyć tą ścianę. Troszeczkę nawilżyć, żeby się to fajnie, by klej nie odpadał, nie? Co dosiągnę, kurde. No. Troszeczkę tam nawilżymy to. No, kamerą, kurde, to jeżdżę. Tak. Mamy nawilżone. Teraz nie wiem, czy będę, kurde, pokazywał, jak się to robi dokładnie. Bo potrzebuję dwie ręce, nie? Tutaj po prostu sobie ten klej daję na to i tak to oto będę robił. Klej sobie nałożę. Tak, klej mamy nałożony i teraz aplikujemy klej oto jakimś takim sposobem. Jak będzie to gotowe, naaplikowane, to się znowu włączymy. Tak, klej mamy naaplikowany po całej długości. Teraz tylko tą siatkę. Ta siatka się po prostu przykłada oto takim sposobem. Muszę użyć dwie ręce. No jak będzie trochę przyklejone, to zobaczycie, co dalej. No, siatkę wystarczy przyłożyć i sama trzymie. A i teraz ja to robię tak, że to po prostu ręką zagładzam. No i widzicie, jak fajnie to idzie. Jakby się ta siatka schowa do tego.
Widzicie to, jak to fajnie idzie? Potem jeszcze zagładzę to. Bardzo fajnie to idzie, kurde. Pierwszy raz w życiu robię coś takiego. Tylko teraz to francuskie okno mi zostało. No i właśnie dorabiam dzisiaj, bo kleju mi zabrakło. To musiałem dokupić. No i co teraz? Tak to wygląda po wygładzeniu ręką. Ale teraz to wygładzimy tym. Jak brakuje gdzieś, to można dodać troszeczkę. Jest to minimalna warstwa, więc to nie przeszkadza. Coś takiego, taka robota. Staramy się równe, by to było gładkie, bo potem tutaj przyjdą wkręty i osadzenie okna. No. I myślę, że jest elegancko, nie? Tak. Tak ja to robię. Jeszcze tutaj poprawimy, bo trochę krzywo było. O, najlepiej jest od razu układać równo te cegły, by po prostu się potem nie męczyć z tym. Tutaj jest jeszcze puste miejsce. To zagładzimy to. No jest elegancko. Najlepiej jest z początku sobie po prostu już równo te cegły układać i tak, i tak, by po prostu ście mieli równość. No i jest gotowe. Tak przygotowany bok już mamy na montaż okien. No teraz tu wszystko jeszcze te góry robić. Te doły. No te doły to sobie muszę jeszcze już wyszlifować i znowu tylko klejem, potem już to sobie cyknę. Tutaj będzie podwalina, bo to okno francuskie jest. No tutaj mi troszeczkę chlapło, ale to nie szkodzi. To się potem wyszlifuje. No i taka robota, no ogólnie. Tak się kładzie siatkę właśnie na Na tą ścianę. Nic prostego, nic skomplikowanego. Kurde, ja z tym zaczynałem, bałem się troszeczkę, ale kurde, nic takiego. Kleję to na klej Ceresit CM16. Za 50 zł jest w Castoramie. Super cena, kurde, u nas w Czechach chcą za to 70 zł w przeliczeniu. Coś takiego, no. Nic prostego to nie jest dla lewego człowieka, ale dla mnie, kurde, prosta sprawa. Teraz to wyschnie, no i ja zabieram się za drugą stronę. No i potem jeszcze drzwi wstępne trzeba zrobić. No i taka sprawa, znowu potem namaczanie. Od dołu se zacznę. Troszeczkę zmoczymy to zawsze, <coughs> by to trzymało. Ta zaprawa, ten klej właśnie. No nie jest tego, trzeba za wiele tego kleja. Widzicie sami, że i amator sobie poradzi. No bo ja jestem amator, nie jestem wyszkolony budowlaniec. Wszystko, kurde, z internetów szukam. No i ja kontynuuję. No nie wiem, czy jak będzie gotowe, się załączę, a zobaczymy, kurde. Jak będę miał chęć, tylko jeszcze oskrobać tutaj te pianki z góry trzeba, tutaj te, to już oskrobałem i potem znowu będzie góra. No, dobra, nie będę pokazywał, jak już to będzie gotowe. Po prostu to zrobię dzisiaj wszystko, bo nie mam czasu teraz na nagrywanie. Jeszcze te wstępne drzwi tam trzeba na górę, już mam też okna gotowe wszystkie, to taka sprawa, widzicie, aplikację siatki elewacyjnej do właśnie tego wypełnienia. Słyszycie to? Tam jest siatka, jest to jakby mocniejsze dla montażu okna. Głównie francuskiego. Dobra, trzymajcie się. Żegnam się. No, do kolejnego filmu. Cześć!